Dobra, ja wiem, że kiedy to oglądasz, to jest ładne słoneczko, nie ma zimy i w ogóle. Ale w sumie to tylko dlatego, że mamy październik. Ja ten film nagrywam, w sensie publikuję go w grudniu, a nagrywam go jedenastego października, nie? Więc spoko. Dobra, ale dlaczego ja w ogóle nagrywam ten film? Nagrywam ten film dlatego, że dostałem takiego maila. Oczywiście zacenzurowałem tutaj niektóre rzeczy, żeby nie było, żeby nie było wycieku, no nie? Ale wiecie, o co chodzi. No dobra, ja wspomniałem o tym całym mailu, no i teraz mógłby się zrespawnić tutaj taki Jacek, wielki głos ludu, który by mnie zapytał, no i na co ci ten badziew? I wtedy ja bym mu powiedział, że to nie jest badziew, tylko to jest kalendarz adwentowy z LEGO Star Wars. Dobra, tak już mamy sprawę z mailem wyjaśnioną, to teraz można się bardzo ładnie ubrać. No, jakoś mi wyszło. Może nie jest idealnie, ale jest spoko całkiem, no. Bluza spoko jest, kominiarka spoko jest, buty spoko są, spoko są, nie? Spoko. No i dobra, jak już mam plecak, to możemy iść. Wreszcie. O, i winda mi powoli nadjeżdża. Ale sponio. Siemano.
O kurwa, siemano!
Pozdrawiam z windy. Powiem wam, zabawnie się tak idzie przez to osiedle ze świadomością, że w sumie to wszyscy są w pracy i się zajebiście tak spokojnie nagrywa, bo nienawidzę nagrywać in public, no nie? Ale mnie wzięła ochota na picie. O wow, ja myślałem, że to mniejsze będzie. No i dobra, to jak już paczkę mam, to ja idę po picie. Śmieszną sytuację wam powiem, bo ja tutaj mieszkam już dosyć długo, a aktualnie to nie mam pojęcia, gdzie jestem. No dobra, świetnie się złożyło, bo wiem, gdzie jestem. Picie sobie kupiłem. Coca-Cola to mogło być miejsce na twoją reklamę. No i tyle, to ja wracam. Dobra, to ja dojeżdżam na swoje piętro yy, i otwieramy tą paczkę. Dobra, to w takim razie przyszedł czas na to, na co każdy czekał, czyli na unboxing. Tylko muszę jeszcze ogarnąć, jak, jak to, jak kamerę ustawić, żeby to wyglądało jakoś. Zabawna sytuacja wynikła, bo ja chcę sobie tutaj ustawić paczkę, no nie? W sensie w ogóle ustawić sobie miejsce do nagrywania, yy, do unboxingu tej paczki. W sumie to z drugiej strony nie zakładałem, że w ogóle kiedykolwiek będę jeszcze coś <laughs> nagrywał, że ja w ogóle kiedykolwiek będę sobie YouTubował. Yy, no i teraz mam problem trochę, bo niezbyt mam gdzie to nagrać, w sensie ten unboxing. Albo może pój- o, pójdę do kuchni, o, to jest myśl, to jest myśl, ja idę do kuchni. Dobra, wreszcie udało mi się znaleźć miejsce do unboxingu, miejsce do nagrywania. Jest to kuchnia. Tak, dokładnie. E, także co? Także przejdźmy do otwarcia tej paczki. Tak jak wspomniałem, e, jest to kalendarz adwentowy z LEGO Star Wars, z LEGO Gwiezdne Wojny.
Tegoroczny kalendarz adwentowy. W ogóle zabawnie, że sprzedają to już w październiku. W sensie od października kalendarz adwentowy, z tego co kojarzę, to otwiera, zaczyna się otwierać dopiero chyba pierwszego grudnia. Bo chyba kalendarze adwentowe, one mają dwadzieścia cztery takie pozycje. Zresztą kurczę, otwórzmy i sprawdźmy, co ja wam będę gadał tutaj. Moja inteligencja czasami mnie przeraża jednak. Ale za to już wiem, że tutaj jest góra opakowania. Dobra, to najpierw wy zobaczycie, a potem ja. Możecie mi napisać teraz w komentarzu, jak to tam wygląda. Czy jest ładnie. Huhuhuhu. O M G! Ja myślałem, że to jest mniejsze. A to jest ogromne pudło. A ponadto też pełno papierów. Ale to jest dziwnie pakowane. Aha, bo to jest naklejka tylko. O Jezus Maria, czekaj, od początku. Dobra. Ale to jest przemyślane. Ej, ja wam to muszę pokazać. O, patrzcie, bo tutaj są takie tasiemki, no nie? Takie, takie naklejki jakby, taśmy. Yy, ja nie wiedziałem po co to, no nie? Ale się okazuje, że to jest jakby taki wierzchni obrazek, który dopiero tutaj nam odsłania te wszystkie pozycje. O, swoją drogą właśnie, mniej, między innymi takiego Vadera możemy trafić, no nie? W sensie, no nie możemy, no trafimy prędzej czy później. No i tak to, tak to się prezentuje z tej strony. Zresztą odłożę kamerę i pokażę to ładniej. Więc tak się to prezentuje z przodu. Tak, z przodu. Tak, ma, tak to wygląda z przodu. Czyli mamy tutaj ładnie logo LEGO. To w ogóle to śmiesznie brzmi, no nie? Logo LEGO. Tutaj mamy już informację, że tutaj są dwadzieścia cztery prezenty, dwadzieścia cztery gifty, e, ponieważ... Dlaczego? Zapomniałem. Moja inteligencja czasami mnie przeraża jednak. E, ponieważ, no, tak jak wspomniałem, otwiera się to od pierwszego, od pierwszego grudnia i tak się wyczekuje do, do świąt. To, to jest taka... No nie wiem w sumie skąd się wzięła ta tradycja, tak szczerze mówiąc. E, ale dobra, tak szczerze mówiąc, ja nie wiem jak to się jakby zaczyna, no nie? E, no, z tej strony, z tej strony jest ten papierek, o którym wspominałem, który... A i teraz to zauważyłem dopiero. Ten papierek jest też taką jakby planszą pod te wszystkie te, e, pod te wszystkie budowle. Jak tak teraz patrzę, no. Dajcie mi chwilę, idę to, idę to zweryfikować. Patrzcie to. Ja cię. Tutaj mamy całą planszę właśnie pod ten, pod tę budowlę. No coś niesamowitego. Jak to jest ładnie zrobione. No kurczę, czyż to nie jest piękne? O, sorry, mój sok pomidorowy, sorry. No patrzcie teraz, czy to nie jest piękne? To jest cudowne. W ogóle śmieszna sytuacja teraz się wydarzyła tutaj, na tym obrazku. E, ponieważ ja zamówiłem, e, ja sobie kupiłem ten zestaw Tylko i wyłącznie dla tych trzech figurek, nie? W sensie głównie dla tych trzech figurek. Dla Vadera, który ma na sobie jeszcze tą koszulkę bez rękawów, taką wakacyjną, o, tego słowa szukałem. Dla C trzy P O, dlatego że ma na sobie sweterek z podobizną Artu. No i też dla Artu. Halo, fokus. O, dobra. No i też kupiłem to dla Artu, ponieważ ma na sobie sweterek z wizerunkiem C trzy P O. I to jest tak, to jest takie cudowne. To jest tak słodkie, mi się to tak podoba strasznie. No wow, coś niesamowitego. Kurczę, no kupiłem ten, ten zestaw i tak mnie strasznie kusi już to otworzyć, nie? Już y, otworzyć przynajmniej jedynkę. Chociaż, no ciekawe jak to idzie, nie? Bo tutaj one nie są w kolejności. One są tutaj randomowo roz, rozłożone, tak jak w sumie w normalnych kalendarzach adwentowych. Przynajmniej tak mi się wydaje. Yy, bo nie przypominam sobie, czy ja miałem kiedyś kalendarz adwentowy. Na pewno nigdy nie miałem z LEGO, więc dla mnie to jest tak naprawdę spełnienie marzeń już. Czemu mi się to otwiera? Nie chcę, żeby mi się to otwierało. Ja to sobie tak zostawię. No, ale kurczę, jaram się, jaram się, więc czekamy na pierwszego grudnia. Znaczy wy czekajcie. Na pierwszego grudnia ja też czekam. Yy, ja też czekam, no bo ja chcę to otworzyć, no nie? Yy, w każdym razie, no wszyscy czekamy na pierwszego grudnia, żebym to otworzył. I teraz to, co muszę wspomnieć. To, o czym... O, sorry. To, co muszę... No ja to muszę zadeklarować. Wraz z pierwszego grudnia, czyli wtedy, kiedy wy to oglądacie, to od jutra, ruszam z daily serią. Właśnie przez dwadzieścia cztery dni z unboxingiem codziennym właśnie jednego tego okienka w kalendarzu adwentowym i ponadto, jeśli będzie jakiekolwiek tam, yy, znaczy jeśli trafimy, nieważne czy na figurkę, czy na, czy na jakiś statek, cokolwiek, yy, to budujemy, znaczy ja będę budował też do tego mini dioramę sześć na sześć. Tak myślę, że sześć na sześć albo cztery na cztery. Tutaj jeszcze muszę się zastanowić, ale pewnie sześć na sześć. Yy, no, więc będę składał, będę robił też dioramę pod, pod każdą rzecz tutaj, tak żeby wszystko było tak tematycznie fajnie. No i to chyba wszystko, także co? Bez zbędnego przedłużania, ja się z wami żegnam. Dzięki serdeczne za oglądanie, a my widzimy się jutro. Trzymajcie się, cześć! Moja inteligencja czasami mnie przeraża jednak.